Azize rozpoczęła pracę w domu rodziny Kervancioglu. Oguz stracił przytomność.
W 468 odcinku Więźnia Miłości Oguz nie ustaje w poszukiwaniach Emira.
Sprawdź, co się wydarzy w 468 odcinku serialu Więzień Miłości. Oguz Cenk Toruń zemdlał i nieprzytomnego znalazła go Azize, Denis Ozlem Durmaz.
Razem pojechali do szpitala. Julide Tugce Ersoy nie umie poradzić sobie ze zbuntowaną Asją Balim Gej Yaprak.
W 468 odcinku serialu Więzień Miłości Kanan Gans Matlu spodobała się ochroniarzowi i kierowcy Echerowi.
Asja dobrze dogaduje się z Kanan. Oguz ma wątpliwości związane z Azize.
Kiedy widzi, że dziewczyna rozmawia z Julide, ma nadzieję, że nie wyjawi ciotce prawdy o jego problemach zdrowotnych.
Oguz rozmawia z Azize przed domem, pojawia się zazdrosna Yildiz Dunia Gindogdu.
Nie może uwierzyć, gdy słyszy, że dziewczyna pracuje u Kervancioglu. Kajlycz Gokberk Demirci dowiaduje się, dokąd jeździ Azize.
Postanawia udać się do rezydencji.
Więzień Miłości odcinek 468 w środę, 13 stycznia 2021 roku o godzina 17:10 w TVP2. Sprawdź program TIF.